Hej wszystkim! Witamy się z Wami na naszym kanale. Kochani, ja teraz muszę do Was mówić odrobinkę ciszej, ponieważ nie chciałabym, żeby to słyszała Oliwia. U nas jest dzisiaj śmigus dyngus, czyli lany poniedziałek. Wy to zobaczycie dzień później. No i sama jestem ciekawa, jak to się wszystko potoczy. Oczywiście mam plan, żeby polać Olijankę wodą, Oliwię i też Amadeusza. Już chciałam to zrobić rano, jak mówię, jak oni będą spali, to ja podejdę i fru ich poleję. No niestety, Oliwia dzisiaj wstała o szóstej, Amadeusz trochę później i nic z tego nie wyszło. Ale co się odwlecze, to nie uciecze, zaraz napełnię psikawę wodą. I Oliwia jeszcze sobie tam leży, ma jeszcze piżamę, więc myślę, że ją zaskoczę. A wy, drodzy widzowie, piszcie, czy ktoś was polał, czy nie i czy lubicie tą tradycję, bo ja niekoniecznie, to znaczy lać wodą lubię kogoś, ale jak ktoś mnie leje, to już nie, no bo wtedy są mokre włosy, trzeba się przebierać z pięć razy i tak to właśnie wygląda. No ale tradycja to tradycja, podobno trzeba być polanym, bo inaczej chyba jest nieszczęście, czy coś w tym stylu. Ja to zrobię dzisiaj symbolicznie, nie będę przesadzać. Mam nadzieję, że Oliwia będzie się z tego śmiała, a jak się obrazi, no to trudno. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi to wszystko wyszło. Jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to oczywiście łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i pamiętajcie, że odcinki dodajemy już teraz normalnie, czyli od poniedziałku do piątku o piętnastej, a w soboty i niedzielę o ósmej trzydzieści. To ja teraz idę szukać psikawy i działamy. Ale lipa. Słuchajcie, jaka jest lipa. Nie mam broni. Ja zapomniałam, że ten pistolet na wodę, który był kupowany chyba rok temu albo dwa lata temu, jest zepsuty i zostało mi tylko to jajko. Lepsze to niż nic. To ja teraz po cichutku będę się skradała do pokoju Oliwii. Zabieram was tam ze sobą. Tylko ci. <laughs> Śmigus dyngus! Halo, dzień dobry.
No już nie lej.
Jeszcze trochę z przodu. Udało się! To było pełne zaskoczenie! Nie, nie, nie! No tak, tego też mogłam się spodziewać. Ej, już mam całe spodnie mokre.
I dobrze.
I dobrze, i wiecie co? I ja specjalnie założyłam na siebie to ubranie, bo wiedziałam, że zaraz będę musiała się przebierać. Ej, dużo jeszcze z tamtej wody?
Tyle.
<laughs> Już wystarczy.
Ej, ty masz kitkę mokrą. I w ogóle wszystko się klei.
Ojej!
Obróć się. Jest!
Co ty żeś mi zrobiła?
Kapie, kapie. Idealnie. Polałam cię tylko wodą. I teraz wiesz co?
I teraz wiesz, co się stanie?
Wiem co. Słuchaj, musimy obmyślić plan, ale to chodź tak... Już!
Znowu leci.
Nie, mój makijaż!
No, makijaż!
<laughs> Moja twarz! Już, stop!
Makijaż mi...
Czy ja nie mogę otworzyć oka teraz, tego lewego? O, dobra. I ja nie zamierzam się teraz drugi raz malować, bo ja i tak wiem, że to nie ma sensu żadnego już. Myszka wystarczy. Chciałam ci tylko coś powiedzieć.
No.
No i o, jak mam ci mówić tak z jednym okiem? <laughs> Słuchaj. Musimy iść i oblać tatę. Obowiązkowo. Z tego co wiem, to on zaraz w ogóle wychodzi z domu. To może jak wróci, bo musi coś gdzieś odebrać i może jak wróci z tą rzeczą, to może wtedy, ale ja proponuję wziąć miskę.
Prysznic.
Bo nie mamy nic innego poza tą psikawką. Co ty na to?
Ale mamy jeszcze y, takie jedno.
No i też mi się oberwało, no jak ja wyglądam, jak ja wyglądam. Nie mamy mycha, ja wszystko przejrzałam i uwierz mi, nie mamy.
Mamy.
Czekaj, wyłączę, bo tu ciągle coś leci.
Jeszcze mamy to.
A, to też jest dobre.
I tak zaskoczenia.
A powiedz mi, czy ty idziesz dzisiaj na basen? Bo ty coś mówiłaś, że w śmigusa dyngusa lecisz na basen. Czyli będziesz i tak cała mokra. Ale to dopiero później, nie? Po południu.
Mhm.
I pamiętaj, jak jeszcze będziesz chciała mnie oblać, to nie taką lodowatą wodą, bo Oliwia zawsze używa do tego mega zimnej wody. I to nie jest miłe. <laughs> Ty jak coś wymyślisz. Na szczęście to jest miękkie, żeby nie było, że Oliwia się nade mną znęca, bo tak nie jest. Okej, i teraz nie wiem, czy się przebierać, czy zostać w tej mokrej bluzce, bo nie wiem, co mnie tak naprawdę jeszcze czeka, bo wiecie, jak ja się teraz przebiorę i za pięć minut ktoś na mnie wyleje znowu wodę, to to nie ma żadnego sensu. Mecha, zakładaj ty ubrania, bo tobie to jest na pewno zimno, na sto procent. Z tego względu, że Oliwia ma tak plecy mokre.
A masz jeszcze troszkę. <laughs>
Co to było? Ej, już mnie oczy szczypią. W sensie, ten makijaż mi się rozmazał.
No i zobacz, co żeś zrobiła.
I ja to zrobiłam? To teraz ty tak pochlapałaś tu wszystko. I pościel jest cała mokra.
Nieprawda. Zmieniasz mi.
Na razie to ja się muszę przebrać, jednak muszę, bo Oliwia mi tak dowaliła z tyłu tą wodą, że ja już teraz wiem, że muszę się przebrać.
<laughs>
O, chyba ktoś tu ma więcej radości ode mnie. Podłogę trzeba też wytrzeć, bo możemy się przewrócić. No, to tak właśnie wygląda nasz poranek. Ale dlaczego ze szklanki z kubka w sensie? Już chyba nie chcę tego śmigusa dyngusa. Ja już chyba dziękuję. Już tradycja została zachowana. Już nie trzeba.
Ja muszę, ja muszę się ubrać, bo to jest moja piżama.
Nie no, coś mi przeszkadza dalej w tym oku. Musisz się ubrać. Przebieramy się i widzimy się z wami za chwilę.
A w sumie, a w sumie jak mama będzie mnie jeszcze lała, to...
To cały dzień będziesz w tej piżamie. No przecież to jest niekomfortowe. Ty masz całe plecy.
No mój tablet!
No jakieś straty muszą być.
Zobaczmy, czy działa. Działa.
Działa, bo ma tylko jakieś kropelki i nic więcej. Zimno.
Nie lej mnie już.
A to jeszcze zobaczymy. Nie znasz dnia ani godziny. Nie no, dzień to znasz, bo dzisiaj, ale nie znasz godziny. Idę robić e, torta, bo jutro dziadek ma urodziny, więc ja teraz idę do kuchni. Okej. I proszę mnie tam nie lać wodą. No co ty robisz? Co ty, kobito, robisz? Nie wycieraj się o mnie. Kocham cię. Ej, a może wyjdziesz na dwór?
Wyjdę.
Jestem ciekawa, czy u was jeszcze tak się wychodzi, bo za moich czasów to mnóstwo osób lało się wodą na dworze.
O Boże. Co to jest?
E, teraz to niestety nie widać nikogo, żeby ktoś latał z psikawkami, a szkoda. Nie, tym razem to Oliwia sama siebie polała. To nie ja. Nie, gdzie na kamerę, tylko nie to. Oliwia polała się sama, ale ta woda przynajmniej jest ciepła i przyjemna. Ja jednak muszę chyba zmyć ten make-up, wiecie? Bo jednak mi tutaj już tak wszystko przeszkadza. Yy, czy już kończymy? Czy dalej będziesz się nade mną znęcać? Czy już masz całe mokre włosy?
Będę cię lać.
Zemsta. Zemsta. Rozumiem. Ratunku! Pomocy, tu jest mój laptop! Pomocy! Pomocy! Nie, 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 nie uwolnię się od ciebie. Ode mnie <laughs> jestem jak zmokła kura. Możesz przestać. Możesz przestać. Stop! Tato, pomóż mi. Nie! On leci z wodą na mnie!
Mam was!
Co tu się dzieje? Oh my god.
Mam cię!
Ja jestem ciekawa, kto to będzie z przodu. Ale że ty mi tutaj przyjdziesz i ty mi tu wrogiem. Już na mnie nie. Starcie tata kontra córka.
Dobra, stop, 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 stop.
Nie ma stop, wojna. <laughs> Jak to wygląda?
Nie wiem, czy za waszych czasów też tak było z butelką.
Nie! Ja mam kamerę! Ja jestem... Nie, dwóch na mnie! Ej, ej!
Daj mi tą wodę.
Co? Ale, ale widziałaś, on przyszedł z butelką wody.
Pieczę.
<laughs> Mnie też.
Jaka tu podłoga mokra.
<coughs> Ej, dobrze, że dzisiaj jest ciepło, bo ja pamiętam takie śmigusy dyngusy, gdzie było naprawdę zimno.
Pieczę. Oddawaj mi tę butelkę. Dałeś?
Ale tata jest za suchy, tak nie może być. Tato, czy jesteś za suchy?
No bo... No bo ona mnie tylko leje tym.
Gdzie, co, jak? E, nie, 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 tak nie może być. Odkręć mi się tą butelkę swoją, bo jest za słaby efekt.
Nie! Nie odkręcaj! Nie odkręcaj!
<laughs> Jest! Dobra, zaliczone. No i teraz to mi się podoba.
Stop, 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 już! Wystarczy!
Chciałam to.
<laughs> Oliwia się rozkręcia. Ej, nie, ej, tu jest tak ślisko.
Ej.
Dobra, tego się nie spodziewałam, że dzisiaj aż tak będzie. Tak crazy. <laughs> Już, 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 już.
Już, już, bo się wywalimy.
I ściana do...
Ściana oberwała.
Tradycja została zachowana, jak widzicie, poszło nam świetnie, nawet tata wystąpił na naszym odcinku.
No. Piąteczka.
E, to teraz już naprawdę się przebieramy. Proszę, rozejm, chowamy tą wodę.
Piąteczka.
Rozejm, nie będzie już więcej lania wody.
Rozem.
Rozejm, rączka. Chociaż ja im nie wierzę. No ja im w to nie wierzę. Ja dzisiaj tak muszę być czujna, bo ja coś czuję, że dzisiaj i tak będzie się jeszcze działo.
Po co tyle?
Mycha, ty już nie wylewaj tej wody. Ty już nie wylewaj. W ogóle takie zabawy to powinny być poza domem, nie? Powinniśmy wyjść na dwór albo pojechać na działkę.
Daj mi tą buteleczkę.
Czemu my nie pojechaliśmy na działkę z takimi rzeczami?
Ja nie wiem, czemu ty mnie w ogóle tutaj atakujesz.
<laughs>
W domu.
Ja, ja jeszcze musiałam to wam pokazać. Tak jest mokro.
Żywy mop.
Tak, Oliwia została mopem.
To teraz chodź, ty będziesz moim mopem.
<laughs> Oni chyba nie przestaną. Ej, serio, oni po prostu dalej dają czadu. Jesteśmy na takim etapie, że już prawie nam wyschły włosy. Tak, ja dalej jestem rozmazana, ale zaraz ogarnę ten make-up. Najpierw musimy pomyśleć, co będziemy robić, bo już mamy posprzątane, podłoga już jest sucha.
Um, ja będę chciała wyjść na plac zabaw.
A co ty na to, żeby zabrać twoją koleżankę i żebyśmy pojechali do kociej kawiarni?
Tak!
Jeżeli oglądacie nas każdego dnia, to wiecie, że Oliwia dostała w prezencie taki bon podarunkowy na stówkę i będziesz mogła sobie tam coś kupić.
Happy. A teraz paczka!
O, a tam z tyłu widać naszego mopa kawałek, jeszcze go muszę schować. Ewentualnie jeszcze możemy też poskładać twój nowy zestaw Lego. Ale to pewnie dopiero przed snem. Ostatnio Oliwia z kociej kawiarni dostała ten kubek od swojego chrzestnego i pewnie sobie kupi drugi koci, tylko w innym stylu.
Dobra, uciekać. Już nie widać.
Już nie widać. No i fajnie. E, dobra, ja ustawiam kamerę na statywie, bo Oliwia już, już chce się dostać do tej paczuchy od naszej kochanej Wicki.
A ja...
Oliwia nawet już się ustawiła.
Albo od widza.
Chyba od Wicki, bo była nadana od Kasi. Kasia i mama, tak było napisane. Drodzy widzowie, a jeżeli wy byście mieli ochotę coś do nas wysłać, jakiś drobiazg albo rysunek, to tutaj wklejamy wam dane do naszego paczkomatu. Tam gdzie numer telefonu wpiszcie swój, a do nas przyjdzie powiadomienie na e-mail o nadanej paczce.
No już, już, już nie przedłużaj.
Taką paczkę rozpakujemy na odcinku. Muszę to mówić, bo codziennie dostajemy dużo maili, jak wysłać do nas paczkę, naprawdę, dlatego muszę się powtarzać. trzy, dwa, jeden, fru! Zaczynamy tą zabawę.
Zaczynamy od tego.
Ej, ale to jest chyba zakładka do książki. Tak, zakładkę do książki robiłam sama, Kasia. W takie piórka. Ej, fajnie, bo Oliwia nie ma zakładki do książki. Odłożę ją tutaj delikatnie, żeby nic z nią się nie zadziało. I tu są takie kartki. One są wszystkie takie same. Pokażę wam z bliska. Ja nie znam tej dziewczynki. Nie wiem. Widocznie była taka bajka. Będziemy musiały chyba o niej przeczytać.
Jeden,
To znam, to jest Kraina Lodu, to chyba każdy zna.
trzy.
I to są takie karteczki do segregatora, jak się kiedyś zbierało chyba za moich czasów. Tak mi się wydaje, bo to można wpiąć, a tu z tyłu jest jeszcze kolorowanka. Tutaj mamy...
Dla Oliwii.
Wow, jak ładnie. Przepiękny wiosenny obrazek.
Pokaż jeszcze widzom.
Jasne, już pokazuję. Tadam! Tak to wygląda.
Pokoloruj.
O, a to już jest e, świąteczne, ale z Bożym Narodzeniem. A teraz mamy Wielkanoc, która już się kończy. Jest drugi dzień świąt u nas teraz. Święta, święta i po świętach. Już chyba mogę tak powiedzieć.
Dla Karoliny.
To dla mnie! Dziękuję, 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 dziękuję. Buziaki ślicznie pomalowałaś. To ja czytam list, dobra?
Dobra.
Cześć Oliwio i Karolino, mam na imię Kasia, mam dwanaście lat, a właściwie już trzynaście, bo za, za siedem dni mam urodziny dokładnie trzynastego stycznia. Kochana, ty chyba tą paczkę tworzyłaś już w grudniu albo na początku roku, bo tak coś czuję, że tak było, no bo skoro urodziny masz trzynastego stycznia. Chodzę do szóstej klasy szkoły podstawowej, moja klasa ma nazwę Bubble Team. Bardzo lubię Was oglądać, zaczęłam Was oglądać w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Mam trójkę rodzeństwa, dwie siostry bliźniaczki i jednego brata. Siostry mają na imię Zosia i Aga. Mają dziewięć lat, chodzą do trzeciej klasy, a brat ma na imię Krzyś, ma szesnaście i chodzi do trzeciej klasy technikum informatycznego. Wow!
A, a tutaj Są pomysły na odcinki.
Zaraz do tego przejdziemy. Otwieraj inne rzeczy, ok? Po kolei. Masz bardzo dużą rodzinę. Bardzo lubię szyć na maszynie. Wow, to ty jesteś zdolniacha. Wysyłam ci coś, Oliwio, a teraz nie zasmuć się, Oliwio, bo ja niezbyt lubię prawdziwe koty. Nasza kuzynka też ma na imię Karolina, tak jak twoja mama, Oliwio. W paczce są zdjęcia, które możecie pokazać na odcinku. Na jednym z nich będą moje siostry. Zagadka. Popatrzcie na nie i spróbujcie je rozpoznać, nie patrząc na tył zdjęcia, jak, ta, jak ustalicie, która to która, to odwróćcie zdjęcie, a tam będzie poprawna odpowiedź.
Uuu.
Powodzenia. Jestem herbaciarą, potrafię nawet wypić sześć herbat w ciągu jednego dnia. To masz tak jak ja.
Zobacz. Popatrz.
Wow, ej, ja tu połowy rzeczy nie widzę, bo ja czytam, ten list jest taki długi. My całą rodziną umiemy jeździć na nartach, a ja i moje siostry także umiemy jeździć na rolkach. Jestem ziemiarą. Pozdrawiam Kasię, mieszkam w Jaworzu, blisko Bielsko-Białej. Proszę o pozdrowienia dla mnie oraz mojego rodzeństwa. Kochana, no to super, że do tej pory nas oglądasz. Mamy nadzieję, że zostaniesz z nami na dłużej na naszym kanale. Ja, nie, ja teraz dopiero to widzę. Jaki słodziak.
I jeszcze to zobacz.
Jakie to jest piękne.
Jeszcze to zobacz.
Zestaw. I tu są te takie cekinki i to trzeba poprzyczepiać. No love you. I wyjdzie taki kotek. Ej, to jest czad. To jest świetne. I to nic, że ty nie lubisz kotów. To nic złego w tym. Każdy...
Wszyscy na Stitcha lub Kuromi.
To chyba na Kuromi.
Dla Oliwii.
Ej, tu mamy zgadnąć, która dziewczyna... O, o, trochę... Trochę mi się tutaj... O. Mamy zgadnąć, która... Yy, która siostra twoja... Czekaj, jak te dziewczyny miały na imię? Zosia i Aga. Która według ciebie to Zosia?
Zosia, Aga.
Dobra, Oliwia powiedziała, że to jest Zosia, a to jest Aga. Na tym zdjęciu jestem ja i moje siostry w Dinoparku w Krasiejowie. Odpowiedź na zagadkę po prawej stronie jest Zosia, a po lewej stronie jest Aga. Czyli chyba na odwrót powiedziałyśmy.
No ja powiedziałam.
<laughs> Ojejku, ale nic się nie stało. To jest pierwsze zdjęcie.
A teraz ty.
A tu jesteście na plaży. Aha, tutaj też miałyśmy zgadywać. Na tym zdjęciu jestem ja, moje rodzeństwo na plaży i zakopaliśmy naszego tatę w piasku. Tadam! Tak wyglądacie. Tu już nie musimy zgadywać.
Dobra, ej, ja to jesteśmy my wszyscy tutaj. Jaki świetny portret.
Wait.
E, aha, Oliwia poszła po Kuromi, a ja zaczynam czytać pytania do nas.
Na szczęście się nie...
Od ilu lat nagrywacie na YouTube?
Od trzech.
Świetnie. Czy umiecie jeździć na nartach?
Nie.
Nie. Jakie lubicie kolory? Widać. <laughs> Oliwia lubi czarny, nie? Dobrze mówię?
Mhm.
I jeszcze fioletowy, nie? A ja nie mam swoich ulubionych kolorów.
A jeszcze żółty!
I jeszcze żółty. O, Kuromi oberwała.
Nie wszystkie lubimy.
Czy twoja mama, Oliwio, ma rower? Mam rower, ale u dziadków. U nas tu nie ma roweru. I faktycznie ostatni raz na rowerze jechałam dawno, dawno temu. I musimy to chyba zmienić.
A, a ja w tym roku.
Czemu na odcinkach Oliwia mówi tak cicho? O! O! Zostaw już tą Kuromi, nie wkładaj jej tam, tam wysoko, ona i tak ci pewnie spadnie. No to dawaj, tłumacz się, czemu mówisz tak cicho?
Nie no, bo, bo ja mówię tak, jak normalnie mówię do was.
Oliwia po prostu ma taki głosik.
Do was, do rodziców, nie?
Oliwio, czy znasz Nelę, małą reporterkę?
Nie.
Czy masz chłopaka?
Mam.
Jakie macie nazwisko?
Nie mówimy.
Jakie są wasze ulubione pory roku?
Lato i wiosna. I jeszcze zima.
Ja lubię lato i zimę. Ile razy byliście nad polskim morzem?
Wow.
No ja dużo.
A ja chyba trzy.
Albo cztery. Ile razy...
Trzy albo cztery.
Aha, Oliwio, jaki jest twój ulubiony sklep?
Kleris i Klamoty.
Czy kiedyś byliście na Czarnym Groniu w Andrychowie? A jeśli nie, to bardzo polecam. Nie byliśmy. Oliwio, jakie lubisz bajki lub jakie kanoty oglądasz na YouTubie? Kan- kanały.
Kanoty.
Kan- <laughs> kanały. Bajek Oliwia już nie ogląda. A jakie masz kanały ulubione?
A kana... Nie mam.
Czy my jesteśmy katolikami? Tak.
A tak, tak.
Tak, chodzimy do kościoła, Oliwia chodzi na religię. Czy chodzicie do kościoła? To już powiedziałam. Czy chciałabyś mieć rodzeństwo?
Tak.
Oliwio, na co ty masz alergię?
E, na... Kiedyś miałam na taki... E, ziel...
Na mleko.
Kiedyś miałam na mleko i na taki zielony papier i też na taki drażny.
Aktualnie nie wiemy, byśmy musieli zrobić badania, ale Oliwię uczulają różne rzeczy.
A daj jakiegoś puszyna, bo tutaj jest wysyp do puszyna.
Dobrze. Pusin, który by chciał wystąpić, a może z tych małych weźmiemy?
A w sumie to tak.
To wybierz sobie któregoś, którego chcesz.
Ech.
Jak zrobić gwiazdę?
Wow.
Jak to wytłumaczyć, nie?
No, jak to wytłumaczyć?
Jakoś tak łapki fight.
Tak, tak i po prostu odrywasz jedną nogę, kładziesz jedną rękę, potem drugą, odrywasz drugą nogę i wiesz.
Mhm.
I ostatnie pytanie, czy byliście kiedyś za granicą na wakacjach, na przykład w Chorwacji? No to Oliwia jeszcze nie była, ale wszystko przed nią. Dobra, zdjęcia pokazywałyśmy. O, to jest coś dla ciebie. Ja już się tu pogubiłam, to jest tyle tych rzeczy. Czytam listę youtuberów. Oliwia and Mama, potem Zaczarowany Świat Sary, Zabawkowicz, Hejka Tulenka. Ja kojarzę wszystkie te kanały, jest nam bardzo miło, że jesteśmy na pierwszym miejscu. Pusin oberwał. Mamy jeszcze cukieraski Michałki. Jeszcze więcej cukierasków.
A tutaj mamy...
Wysyp na tatę! Tato! Nie masz już czasu, czy jeszcze masz chwilę, bo jest wysyp.
Nie, ja już wychodzę.
Tata gdzieś musi wyjść, ale ogólnie dzisiaj mamy taki fajny, luźny dzień, to znaczy my, tata musi coś tam jeszcze załatwić. To wiesz co? Ja bym to dosypała na Pusina. Po prostu. Pusin będzie miał więcej. Da sobie konfetti. Wysyp na mamę. A gdzie jest wysyp na ciebie?
Nie ma.
Wysyp na Oliwię. Proszę nie uciekać.
Będę uciekać, to będę uciekać.
Ale zobacz, jakie jest fajne konfetti.
Pokaż, pokaż.
To jest fajne. No zobacz. Nie możesz oderwać, wiesz w którą stronę? W tą. Tadam. Proszę mi się tutaj obniżyć.
Ale najpierw ja wysypuję.
No to czekam. I znowu trzeba będzie sprzątać.
Już.
No chodź, chodź, chodź.
Czekaj, zrobię.
Dobra, Oliwia jeszcze mi musi zdjęcie zrobić.
Robię.
No tak. I tu jest coś dla mnie.
Ale masz.
No, ja to dzisiaj wyglądam po prostu... Oj tam, ale wczoraj byli goście, dzisiaj już nikogo się nie spodziewamy, to...
No, dawaj.
Uh!
Dawaj, dawaj.
Takie coś. Herbatki, wiśnia. A ta zimowy sekret. Ej, tu ładne jest. Wow, zrobione z długopisu trzy D. Tata nam hałasuje.
Nie, to, to po prostu mop.
Mop się przewrócił.
Mop się przewrócił. Halo! Kobieto, gdzie idziesz?
No poprawić tego mopa.
Czyli jeszcze ci została ostatnia koperta. I koniec. I kończymy.
Stój.
Proszę.
Stój.
Kasiu, z całego serduszka dziękujemy Ci za tą paczuchę, która umiliła nam dzień. Jest nam bardzo miło, że o nas pomyślałaś, że nam to wszystko wysłałaś.
Widzę jeszcze tej bransoletkę. I tutaj mamy Pushina.
Jakie cudaśne, jakie kolory!
Jeden.
No masz talent, to jest przepiękne.
I to nie jest jeden Pushin.
Oh my god. Oh my god, ten je lody.
Um, kot.
Jeszcze więcej tych rzeczy? Taki słodki. Ej, ten kot, ej, ma nawet ogonek.
Takie kółeczko.
Takie, mhm, takie tęczowe, ładne. I ostatnia rzecz, masz takie samo co ja.
Nie, nie ostatnia rzecz.
Wow, ej, ja się nie spodziewałam, że ta paczka ma taką dużą zawartość.
To
Okej. Dobra. To już chyba wszystko, jeszcze tak przeglądam, czy nic nie ominęłyśmy.
to będę miała co robić.
Dziękujemy Ci, kochana, za nadesłane pytania, za te wszystkie piękne rzeczy. E, oczywiście Ciebie pozdrawiamy, buziaki do Ciebie lecą i dla Twojego rodzeństwa.
Będę miała co robić. Dziękuję, będę miała co robić.
Love you. Mamy najlepszych widzów na świecie. Y, dobra, słuchaj, kochana, ja myślę, że jest trzynasta dwadzieścia pięć. Umówmy się z Twoją koleżanką do kociej kawiarni na czternastą.
Ale muszę się w ogóle spytać, czy by chciała.
Tak, trzeba się najpierw jej zapytać, a, a...
I czy rodzice wyrażają zgodę.
Tak. I pojedziemy tam na godzinkę, potem wrócimy, spakujemy się na basen i resztę śmigusa dyngusa spędzimy tam. I będziemy się relaksować. Dziękujemy, że z nami byliście. A, jeszcze muszę pozdrowić naszych widzów.
No to ja już mogę się szykować do wyjścia, rozumiem.
Możesz się szykować do wyjścia. Chyba że dzisiaj z okazji świąt, to znaczy wy to widzicie po świętach, nie? Ale i tak wam życzymy wszystkiego, co najpiękniejsze i pozdrawiamy was wszystkich. Misiu, pozdrawiać widzów, czy tak ogólnie pozdrowić?
Wszystkich.
Wszystkich, do wszystkich lecą buziaki, jesteście the best.
Tylko wiesz, co jest najgorsze?
Nie mam pojęcia.
Że moje buty się suszą.
Oliwii buty się suszą, bo są mokre. Weź sobie inne buty. Zaraz ci dam. Drodzy widzowie, kończymy ten odcinek. Dziękujemy, że z nami byliście. Jeżeli wam się spodobał, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i widzimy się jutro o piętnastej. Pa, pa, całusy sto dwa.
A ja nie mam żadnych innych...
Masz buty, już ci daję, masz buty.
Mam, mam jeszcze baletki i te basenowe.
Już ci daję.